Julia, chciałabym zrobić usta. Jak mam się do tego przygotować?
Pierwsze to wyjaśnimy pytanie, czy kiedykolwiek zdarzała się opryszczka na ustach lub na twarzy. Chociażbym raz w życiu miałaś?
Tak, raz miałam.
O. Czyli wirus jest i pojawia się przy obniżeniu e, odporności.
Mhm.
Wiele ludzi myślą, że opryszczką można e, zarazić się podczas makijażu permanentnego. To nie jest prawda, bo e, my działamy, e, działamy dość czysto, sterylnie, ale tak jak trauma na ustach dość wielka, to może zaktywować wirus opryszczki, czyli herpesu i wywołać wysypkę w miejscu, gdzie była trauma. Może tak być, że wysypka będzie nie na śluzówce, a obok, na przykład w nosie, obok, niżej, może obrzucać całe usta. I zazwyczaj to kilka powodów na to, żeby opryszczka wyszła. Pierwszy to jest stres. No, zdenerwowałaś, na trzeci dzień masz opryszczkę.
Mhm.
Zazwyczaj tak działa. Lub e, na przykład przy ochłodzenie, no przeziębienie lekkie, tak, i też trzeci dzień i dzień dobry opryszczka.
Mhm.
Natychmiastowo opryszczka nie wychodzi, musi być rozmnożenie tego wirusu, żeby to się wyłaziło na śluzówce. Może być opryszczka na innych częściach twarzy, na przykład na oku, na brwiach widziałam opryszczkę. I, ale najbardziej niebezpieczne to jest wyskoczenie, wyskakiwanie samych ranek na ustach. Dlatego staramy się zabezpieczyć, zabezpieczyć się od takiej wysypki i doradzamy brać Hascovir, Heviran w dość takiej mocnej dawce, bo to już w, podczas samego zabiegu, to od dniu zabiegu. Nie polecam wcześniej truić się tymi lekami przeciwwirusowymi, a od dniu zabiegu osiemset miligramów, to jest jeżeli kupicie Hascovir Heviran, on się sprzedaje bez recepty w dawce czterysta miligramów, to trzeba dwa proszki rano i dwa proszki wieczorem. Od dniu zabiegu. Jeżeli zapiszemy się na wieczór, to na przykład od rana dnia zabiegu zaczynamy i pięć dni. Czyli najgorszy ten trzeci, czwarty dzień, kiedy schodzą strupki, jeżeli ta opryszczka pojawia, no współczuję. Nikt od tego nie, nie ubezpieczony, wyskoczy, nie wyskoczy, to jest naprawdę nieprzewidzialne.
Jest ludzie, którzy nigdy nie mieli opryszczki i obrzucało całej twarz, dlatego no, uprzedzamy, że to jest no, lepiej wziąć, czym nie wziąć. I to jedyna rzecz, przy której obawa, na przykład brwi permanentne podczas ciąży robię, tak? Kreski permanentne, jeżeli tam odświeżenie, tak. A usta permanentne, mm, bo y, ciężarnej to na pewno nie warto y, y, brać przeciwwirusowe leki i narażać siebie na niebezpieczeństwo. Brwi dość bezpieczne, no tak, żeby zrobić brwi i tam wyskoczyła opryszczka, to jeszcze się nie zdarzało. Ale był tak, taki przypadek, że dziewczyna miała robione i brwi, i usta, i kreski. To i na ustach była opryszczka, i na brwiach. Takie malutkie białe kropki. I właśnie <clears throat> bardzo ważne. A jeszcze na temat, na temat opryszczki i kremów przeciwopryszczkowych. Nie można. Właśnie jeżeli nawet wyjdzie i bierzesz ten lek i wychodzi ta opryszczka na ustach, to trzeba zrobić papkę z jednej tabletki, papkę, czyli roztłucz proszek z wodą, zmieszać i nakładać na miejsce samego pęcherzyka swędzącego. Nie można kremy przeciwopryszczkowe, bo oni podsuszają. A jeżeli na ustach są strupki i podsuszyć, to może pęknąć do krwi. Dlatego żadnych kremów na opryszczkę, ma być brany lek. Oczywiście to jest na własną odpowiedzialność, ja nie jestem lekarzem, żeby przypisywać podobne leki, ale profilaktycznie warto. I jest ludzie, którzy mieli, robili usta permanentne i im nie wyskakiwała opryszczka. Ale jeżeli osoba jest, często jej zdarza, to nawet jeżeli my robimy powiększenie ust, to też polecam brać Hascovir Heviran. Masz odpowiedź?
Tak, dziękuję bardzo.
Kiedy robimy usta? <laughs>